Cześć, jestem adamoko12. Kolejny odcinek z naszej serii FIFA. I gramy od razu, bo mam czas do tej i tamtej godziny. Dzisiaj dwa mecze, nie wiem z kim, nawet mi się nie chce. Z Lese i z Parmą. Dobra, gramy szybko, szybko. No oczywiście klasyczne. Trzeci komplet dom. Graj. Szybciej, szybciej, szybciej. Bo się nie wyrobię. Chyba. No szybko, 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 szybko. Uderz. Niestety nie będę nakręcał na słuchawkach. Dobra, spadamy szybko. Już zaczynamy. To wrzucam o godzinie 20:30. To jak możecie się domyślić, to mam czas do... Napiszcie w komentarzach do... No i nie ma gola, shit. No ale nic. Wiem, że na pewno zdobędziemy w tym meczu gole. No ale pasuje by to wygrać, bo Beethoven, żartowałem, bo... Szybciej biegnij, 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 bo... Biegnij, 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 biegnij. No 1-0. No i tak do 3-0, żeby ten... I będę się bronił. Szkoda, że mam program, co nakręca mi klawiaturę. Ła, ła. No w tym meczu to i Pato będzie miał kilkanaście bramek. Boże, 3 bramki. Jeszcze, no, kurde, przeciągam i przeciągam tego Minecrafta, ale trudno. I tak przeciągam, czy będzie, czy nie będzie, no ale zastanawiam się, żeby nagrać w końcu. Tylko że taka prawda, że będzie z serwera Minecraft i wgram sobie modpaka jakiegoś takiego fajnego na serwer. No No, modpaka na serwer. No i powinno być bajerancko. I bajeranckie filmy powinny wychodzić. Nie wiem, czy Yogboxa, czy coś tam kolega mi ostatnio mówił, że jest więcej modów niż w Yogboxie. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest chyba z mod... Z modpack. O ile się dobrze nie mylę. O ile dobrze, dobrze wtedy usłyszałem. No, ale jaki spalony weź. Szybciej, szybciej, bo ja tu nie mam czasu. No, 3-0. I będziemy się bronić. No, cieszynka! No, szybciej, szybciej, szybciej! I jeżeli wyjdzie, jeżeli sobie kupię wcześniej niż ten. Wcześniej niż skończę tą serię, no także co najmniej ze 2-3 sezony będą. Jeżeli wyjdzie wcześniej niż... Jest. Jeżeli wyjdzie wcześniej niż ten. Niż kupię sobie FIFA... Nie, wróć. Jeszcze raz. Jeżeli kupię sobie wcześniej FIFA 13 niż skończę tę serię, to będę nakręcał tę serię i FIFA 13. I Minecrafta oczywiście. No i Happy Wheels. I może sobie kupię jeszcze Need for Speeda Underground, bo jest bardzo fajny, mi się bardzo podoba. Miałem się bronić, a nie atakować. Tak więc teraz to miało być to cofnięcie w moje pole. A i do kogo? I teraz mają kontrę. O yeah, taki jest bramkarz hardkorowy, że se wyjdzie na pół metra, na 10 metrów od bramki i tak gola nie straci. Chociaż mądry komputer w 13 by go lobnął. Dzisiaj przesłałem ten filmik taki. Ja się tu teraz będę bronił do tej końca połowy. No i najgorsze będzie, jeżeli to będzie jeden mecz w tym. Będę tak biegał, sorry. Minutę doliczył, to spoko. Teraz w drugą stronę sobie pobiegnę. Teraz w drugą. Bo po prostu chcę się bronić.
A, wyszłem na out! Shit! Nie patrzyłem! Kurde! Gwizdnij! Przecież powinien już gwizdnąć, już minuta dawno minęła. Aj, kurde! Rzut karny! Tak! Rzut karny! Przecież kurde mama! Kurde, strzelili mi gola na 3-1. Szybciej, szybciej, szybciej! No i gwizdaj, chłopie! No, w końcu. No i za takie zachowanie w FIFA 13 by była żółta kartka. O tak, teraz my zaczynamy, także dobrze. Poprzeka piękna, widzieliście ją? A, czekajcie, bo ja tego Eli muszę wprowadzić. A nie, dobra, Eli gra. No, szybciej, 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 chłopie, szybciej. Wybij to. Bo ja się teraz w tym. Będę bronił bardziej. Bardziej będę teraz ustawiony defensywnie. I najgorsze, jeżeli będzie 4-2. Wybij, panie Janie. Aj, kurde, yes! Czekajcie, sprawdzę, która godzina. 20:42, mam jeszcze 15, 18 minut. No to sądzę, że się raczej nie wyrobię. Będziemy, nie wiem, będziemy się starać na przykład. Będziemy patrzeć na skład. No po prostu sorry, no ale nie wyrobię się i no... Chętnie bym nakręcił te dwa mecze, ale przykro. Ty narąbałem sobie ścięgno. Jeszcze kurde nesta kontuzja. Fucking killing, fucking killing, fucking killing, fucking killing. Czekajcie. Halo? Nie ma mamy, mama poszła na chwilę ten z panem Krzyśkiem do tego, pilnować tego syna pani Anety, najmłodszego. Dobra. Pa.
Znowu jestem już. Szybko musimy to rozegrać. Numla wykończyłem. No co jest? Nie mogę się cieszyć do jasnej, ciasnej. Chyba że ja klikałem tak. Przecież tak klikałem, no. Szybciej pada. O kurde! Jak to mogło wpaść? Szybciej, bo 65 już jest, nie wiem, 40 chyba. Ale się zezłem! Szybciej ludzie, szybciej ludzie, szybciej, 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 szybciej ludzie, szybciej ludzie. No szybciej! O ile w ogóle ten Z-pack taki istnieje, taki modpack. Tak do 80 minuty się pobroję. O, lepiej.
Dobra, wygraliśmy. Kurde, nie statystyki. Czekajcie, zobaczę, która godzina. 47. A to spoko, mam jeszcze 13 minut. Shit! Wróci po kontuzji i już ma kontuzję. Shit. O, Robinho już nie ma kontuzji. Jest ten transferowy. Ja sobie już przesymuluję do następnego, wiecie. A wiecie co? Tak dla was. Przesymuluję sobie chociaż jeden mecz. O, jak widzicie tutaj w prawym górnym rogu jest, wydarzenia są. No i strzeliłem gola, już wygrywam 1-0. Wygrywam 2-0, oni dostali karnego, wygrywam 3-0. Znaczy oni dostali czerwoną kartkę. Wygrywam 3-1. No i Robinho na pewno coś strzeli, bo jest pycha. Mówiłem, że strzeli. No i wygrałem 4-1, jak widzieliście.
No tak więc na tym polega symulowanie. Jest, mam 4 punkty. Bojan. Bojan! Ty, Bojan! O Jezu, jak jego dawno, dawno pamiętam. Przesymuluję sobie tutaj. No i... Nie wiem, ile jest, zobaczymy. 49. Klub Roma podejmuje swoich największych rywali do tytułu. Klub Milan, kibice niecierpliwie oczekują spotkania, jako że jego wynik może zdecydować o tym, komu w końcu on przypadnie, a to szczególnie ważne w przypadku tradycyjnych rywali. Klub Roma jest bardzo pewny wygranej, ale z drugiej strony klub Milan wie, że zdobycie tych 3 punktów niesamowicie umocni ich pozycję. Więc nie odpuści i będzie walczyć do ostatniej kropli potu. I jak widzicie, najlepszy strzelcy Ibrahimowicz 14, a Pato 12. Jak na razie Ibra w tym sezonie nie ma w ogóle kontuzji. Pato miał jedną.
Kiedyś sobie grałem na swojej karierze i w ogóle grałem se, grałem, a tu nagle ten ostatni mecz, który wygrałem, a Real miał 2 punkty do mnie. Oczywiście mieliśmy tyle samo meczy. Ja miałem nie, ja miałem mniej o 2 punkty od Realu. Nie, ja miałem mniej o 2 punkty od Realu chyba. 3, nie, 2, dobrze mówię. Ja wygrałem, ale ten Real też wygrał, no i miałem drugie miejsce. Niestety się nie zakwalifikowałem do żadnego pucharu, żal. No to chyba tyle. No już jest za 7 dziewiąta. No tak więc, nie wiem. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja jestem adamoko12, no i na razie.